Czy znasz może akcję Przyłapani na modzie?
Tak, znam.
Okej. Jak długo śledzisz akcję?
Już od jakiegoś czasu, od ponad roku. Właśnie bardzo fajnie, bardzo fajny pomysł. I można dużo się dowiedzieć, gdzie kto coś na przykład kupił.
A czy dałabyś się nam przyłapać?
Jasne, jasne.
Uważam, że to jest bardzo fajna inicjatywa, bo pozwala wyłapać fajnie ubrane osoby i pokazuje, że Kraków nie jest taki szary, jak to się wydaje, że szare płaszcze, czarne kurtki, tylko że są ludzie, którzy swoim strojem potrafią pokazać swoją osobowość i to nie tylko, że Warszawa czy jakieś inne kraje, ale Kraków tak samo. No a nie ukrywam, że dzięki temu, że kilka razy zostałam przyłapana, w mojej głowie narodziła się taka myśl, że może mogłabym hobbystycznie zająć się modą. No i założyłam wtedy bloga modowego.
Nie.
Pewnie propagujecie jakiś, nie wiem, dobry styl ubierania się. Chociaż tak naprawdę nie wiem, co akcja ma na celu, ale jest całkiem fajna.
A czy myślisz, że w galerii na pasażu handlowym można znaleźć ciekawie ubierające się osoby?
No pewnie, że tak. Chociażby moja siostra.
Cześć, czy znasz może akcję Przyłapani na modzie?
Tak.
Jak oceniasz akcję?
Brałam udział raz na jesieni w tamtym roku. No myślę, że fajny pomysł. I myślę, że jest dosyć dużo kreatywnych osób, które się wyróżniają z tłumu.
Tak kojarzę.
Jak oceniasz akcję Przyłapani na modzie?
Według mnie to jest w sumie bardzo okej, bo można zobaczyć, jak inni ludzie się ubierają, jaki mają styl.
A jak długo już śledzisz?
No kilka miesięcy.
A czy masz jakieś ulubione zdjęcie, które zrobiło na tobie największe wrażenie?
Tak, było parę takich stylizacji. Pamiętam, że przed galerią jakieś dziewczyny były bardzo fajnie ubrane.
Tak, znam akcję Przyłapani na modzie.
Jak oceniasz akcję i w ogóle udział w niej?
Myślę, że to jest bardzo fajna akcja i tak naprawdę każdy w niej może wziąć udział. I też nawet ostatnio brałam i uważam, że to jest super.